Dzień Polonii w Berlinie jest świętem, na które z niecierpliwością czekają mieszkający w stolicy Niemiec Polacy. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą w Bazylice Świętego Jana przy Lilienthalstrasse, która od 9 lat jest siedzibą Polskiej Misji Katolickiej.
Aha, to ważne miejsce dla Polaków, którzy mieszkają tutaj.
Bardzo ważne.
A pani od ilu lat mieszka?
Od 31 lat w Berlinie. Także pomimo mojej ciężkiej pracy, pracuję w nocy, staram się zawsze w niedzielę być w kościele.
Na dziedzińcu kościoła rozdawano polskie wydawnictwa i gazety, m.in. Kontakty wychodzące od 95 roku w Berlinie.
Gazeta wychodzi w nakładzie 15 tysięcy sztuk. Jest rozprowadzana pod polskimi kościołami, w polskiej ambasadzie, u polskich lekarzy, adwokatów, w każdym miejscu, gdzie można język polski natrafić.
Na święto Polonii w Berlinie przyjechali też goście z kraju.
Wydarzenie jest duże, Święto Polonii. Obchodziliśmy przed 2 dniami w Warszawie Światowy Dzień Polonii, a dzisiaj będziemy obchodzili tutaj w Berlinie. Flaga polska na pewno zawiśnie. I to Święto Polonii obchodzone przecież w różnych krajach, w różnych momentach, to takie połączenie. Ta flaga nas łączy. Ta flaga mówi o tym, że jesteśmy jednym narodem, chociaż rozproszonym, ale tak jest wszędzie. Więc musimy, my też posłowie, musimy tu być, wyciągać rękę i mówić, że to ważny dzień, kiedy Polonia niemiecka jest razem.
Ważne, że jest taki dzień, bo tak jak to się mówi patetycznie, to daje, myślę, że prawdę, że jesteśmy sobie nawzajem potrzebni. Znaczy my tutaj, Polakom mieszkającym tu na obczyźnie, a z kolei oni też nam są potrzebni, bo poszerzają jakby nasze też horyzonty, umożliwiają też, taki jest cel obecnie ministra spraw zagranicznych, żeby poprzez Polaków mieszkających w różnych krajach, żeby wzmacniać kontakty międzygospodarcze i między krajami, między krajem zamieszkania Polaków a nami w kraju, więc no, tak powinno być. Takie właśnie święta powinny się odbywać.
O godzinie 11 w dzielnicy Reinickendorf rozpoczął się polonijny festyn.
Szczególnie tegoroczny festyn zorganizowany dzisiaj, który jest pod patronatem burmistrza tej dzielnicy, dzielnicy Reinickendorf, pana Franka Balcera, który dołożył wszelkich starań i wszelkiej nam udzielił pomocy, aby ta impreza się właśnie tu odbyła, na placu przed ratuszem i jego urzędem.
Es
W naszej dzielnicy żyje ponad 60 tysięcy obywateli polskich i niemieckich polskiego pochodzenia. Wspieramy działania na rzecz Polonii, działania na rzecz naszych obywateli. Prezentowały się polskie wydawnictwa, stowarzyszenia i szkoły.
To jest jedyna szkoła państwowa w Berlinie, niemiecko-polska, która jest do szóstej klasy. Potem po szóstej klasie dzieci mogą zdawać maturę w języku polskim lub niemieckim, oczywiście w szkole, ale jest możliwość w języku polskim kontynuowania szkoły tej podstawowej w Robert Jung Oberschule.
Chodzę od siódmej klasy do Robert Jung. Jestem teraz w 10, tak samo jak moja koleżanka Magda. Chodzimy razem do 10 i właśnie to jest polsko-niemiecka szkoła. Razem się uczymy wszyscy polskiego, udajszamy wszystko. No i teraz.
Niektóre przedmioty mamy po polsku, takie jak biologia, historia, geografia, no i oczywiście język polski i muzyka. MSA, czyli takie egzaminy na koniec 10 klasy, które już mamy za sobą, też zdałyśmy w języku polskim, prezentację i polski ustny i pisemny. I potem, jeżeli dostaniemy się na Oberstufe, to też mamy możliwość uczenia się niektórych przedmiotów w języku polskim i matura polsko-niemiecka.
Dla młodego pokolenia, także dla Polaków urodzonych już w Niemczech, język polski jest bardzo ważny i warto się go uczyć.
Chodzę do PTS Oświata, Polskiego Towarzystwa Szkolnego w Berlinie, na Reinickendorf. Tam się uczę polskiego od 7 lat.
Warto uczyć się ten języka polskiego, bo można pojechać też do Polski i później tam też porozmawiać i no, jest fajnie w ogóle.
Na terenie Niemiec działa kilkanaście polskich stowarzyszeń.
Każde prawie tutaj stanowisko, które Państwo tutaj przechodzili, reprezentuje Stowarzyszenie Polonijne lub Stowarzyszenie Polsko-Niemieckie lub Niemieckie, które działa na rzecz integracji i na rzecz środowiska polonijnego i szerzenia kultury polskiej i współpracy z Niemcami.
Dzień Polonii to święto integracji. W tym roku było to widoczne niezwykle wyraziście.
Spotykają się Polacy, zespół z Ukrainy, Polski, z Białorusi, Polacy mieszkający tutaj, no i my z kraju. Także już lepszej <laughs> możliwości pokazania integracji, a w takim dniu jak Dzień Polonii trzeba pokazywać właśnie tą integrację, tą łączność między nami mieszkającymi w kraju, a Polakami rozsianymi po całym świecie, więc tu jest akurat świetny przykład takiej łączności między nami, no i tak przez te stroje ludowe, przez te różne odznaki Pokazanie, co nas łączy, łączy nas Polska, język polski, który tutaj rozbrzmiewa, więc to są bardzo dobre wrażenia.
Dzień Polonii to nie tylko festyn, ale i bogaty program artystyczny.
Polonia berlińska ma okazję świętować swój własny dzień przy pięknej pogodzie, przy bogatym programie artystyczno-kulinarnym. Zespoły polonijne ze wschodu, mamy dwa chóry z Żytomierza i z Baranowicz. Mamy zespoły, nazwijmy to rockowo-popowe z Niemiec, ale i poezję śpiewaną z Polski. Nasz przyjaciel Kajetan Matczuk z zespołem będzie poezję Asnyka, między innymi poezję Słowackiego i Mickiewicza wyśpiewa nam. Mamy na końcu punkt kulminacyjny, czyli występy zespołu Golec Orkiestra.
Dzisiaj się cieszymy na golców, którzy będą, trochę późno, ale będą. A poza tym spotykamy swoich znajomych, dużo znajomych tutaj, są też nowi, ale fajno być z Polakami i to jest miłe i tego nam potrzeba tutaj.
Zanim zagrali bracia Golcowie, wystąpiły chóry z Żytomierza na Ukrainie i Baranowicz z Białorusi. Zaśpiewali utwory popularne i patriotyczne, m.in. Kocham cię Polsko. Na polonijnym festynie nie mogło zabraknąć kolorowych jarmarków. Dzień Polonii w Berlinie był okazją do spotkania polskich zespołów artystycznych z Białorusi, Ukrainy i Niemiec. Z Duisburga przyjechał na polonijne święto zespół folklorystyczny Perełka, który ma w repertuarze tańce współczesne i tradycyjne tańce polskie.
W polskich tańcach są bardzo radosne tańce, że można się kręcić i uśmiechać i krzyczeć i wszystko. <laughs>
Szukało się po prostu troszeczkę, no, tego kontaktu z polskością jakąś. A to się trafiło na tą grupę i od samego początku, odkąd też mam 5 latek, to już non-stop. To 22-3 lata non-stop taniec.
Starsi też nie tracą kontaktu z polską piosenką. Blady Kiszka, najstarszy jak dotąd jedyny polski zespół rockowy w Berlinie, przypomniał przeboje Maryli Rodowicz. Wreszcie ci, na których Polonia czekała cały dzień. Bracia Golce zaprezentowali przeboje stare i z najnowszej płyty Golec Orchestra 5.
Na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój
Pole, pole,
Pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zrobię sam. Na tym mapie to się męczyłem ładnych parę lat. Ale za to z bieda będzie cały świat. I wszyscy razem! Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie mokre nisko, będzie stał mój lat. Tu na razie Jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie konkretowisko, będzie stał mój bank. Do roboty mam smykałkę, krzepę mam jak wół. Sam pociągnę wóz z pustaku, choćby był bez kół. Już wyciąłem wszystkie krzaki, teraz zwożę żwir. Mam pewność, że sąsiedzi mówią o mnie świr. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie konkretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie jest ściernisko i ale będzie San Francisco, a tam gdzie konkretowisko, będzie stał mój bank. Ja nie jestem cierpliwy, budowlankę znam i samemu burmistrzowi wstęgę przeciągam. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie konkretowisko, będzie stał mój bank.